Są momenty w życiu, gdy wszystko zdaje się zmierzać w jednym kierunku. Ludzie pojawiają się przypadkiem, niespodziewane spotkania zmieniają bieg naszej historii, a subtelne znaki powtarzają się z uporem, jakby wszechświat miał tajny plan, którego częścią jest połączenie nas z kimś wyjątkowym. Ale czy naprawdę istnieje jakaś inteligencja stojąca za tymi spotkaniami? Carl Jung wierzył, że tak, choć nie w uproszczonym sensie przeznaczenia, ale w ramach fascynującej koncepcji synchroniczności. Dla Junga synchroniczność była przejawem nieświadomości zbiorowej, swoistej uniwersalnej inteligencji, wspólnej dla całej ludzkości. Nie chodziło o zwykły zbieg okoliczności, lecz o wydarzenia, które łączy nie przyczyna, lecz znaczenie. Innymi słowy, gdy dwie pozornie niezwiązane rzeczy dzieją się razem w sposób znaczący, to jakby wszechświat szeptał nam coś do ucha, prowadząc nas ku głębszemu celowi. A gdy tym celem jest spotkanie drugiego człowieka, szept potrafi przemienić się w cichy krzyk. W tym miejscu wkracza psychologia głębi jako pomost między jednostką a tajemnicą spotkania. Jung mówi o procesie indywiduacji, drodze, którą podążamy, by stać się całością, integrując świadomość z nieświadomością, światło z cieniem. Ale ta droga nie jest samotna. Na jej szlaku przyciągamy ludzi, którzy odzwierciedlają zapomniane, wyparte lub nierozwinięte części nas samych. Są jak katalizatory naszej psychicznej ewolucji. Nie pojawiają się przypadkiem, pojawiają się wtedy, gdy jesteśmy gotowi. Istnieje bowiem rodzaj przyciągania, który wykracza poza fizyczność, osobiste preferencje czy powierzchowną sympatię. To coś niemal archetypowego, siła, która popycha nas ku sobie bez racjonalnego wyjaśnienia. Czy zdarzyło ci się poznać kogoś i poczuć, jakbyś znał tę osobę od dawna? Albo że przyszła dokładnie w momencie, kiedy najbardziej jej potrzebowałeś? Jung powiedziałby, że to nie przypadek. To działanie jaźni, próbującej poprzez relacje przywrócić pełnię. Czasem jaźń używa drugiego jako lustra, jako posłańca. Takie spotkania często naznaczone są niewytłumaczalną, emocjonalną intensywnością. Może to być miłość od pierwszego wejrzenia, natychmiastowa przyjaźń albo głęboka rywalizacja. Ważne jest to, że te relacje niosą w sobie ładunek symboliczny. Inny człowiek konfrontuje nas z nami samymi, pokazuje, kim jesteśmy, kim boimy się być i kim możemy się stać. I właśnie dlatego niektóre spotkania wydają się zapisane w gwiazdach, bo na pewnym poziomie naprawdę takie są. Dlatego jeśli dostrzegasz wzorce, powtórzenia, spotkania, które wymykają się logice, być może wszechświat próbuje połączyć cię z kimś.
Nie po to, by cię dopełnić, bo to twoje zadanie, ale by przyspieszyć twój proces przemiany. Jung uczy nas, że prawdziwa miłość to ta, która pomaga nam się indywidualizować, rozwijać, stawiać czoła własnemu cieniowi i objąć pełnię bycia. Tego rodzaju połączenie nie musi się przejawiać w wielkich gestach ani nadzwyczajnych wydarzeniach. Często pojawia się w subtelnych detalach, spojrzeniu, które trwa o kilka sekund za długo, zdaniu wypowiedzianym w idealnym momencie, wrażeniu znajomości, które pojawia się bez żadnego racjonalnego powodu. To drobne znaki, że dzieje się coś większego, że nieświadomość aranżuje spotkanie o istotnym znaczeniu psychicznym. W symbolicznym świecie psychologii jungowskiej osoby, które pojawiają się jako punkty zwrotne na naszej drodze, często są żywymi reprezentacjami archetypów zamieszkujących nasz wewnętrzny świat. Budzą w nas uśpioną energię, archetyp kochanka, mędrca, uzdrowiciela, a czasem trickstera, który wnosi chaos po to, by wywołać wzrost. Jung postrzegał relacje międzyludzkie jako żyzne pole dla projekcji. Gdy się zakochujemy, mamy tendencję do rzutowania na drugą osobę cech i aspektów nas samych, których jeszcze w sobie nie rozpoznaliśmy. Drugi człowiek staje się zaczarowanym lustrem. A gdy czar pryska, pozostaje surowa prawda. To, co projektowaliśmy, to właśnie to, co musimy zintegrować. I właśnie dlatego wszechświat, a może raczej głęboka dynamika psychiczna, wydaje się tak zdeterminowana, by połączyć nas z określonymi ludźmi. Nie po to, by dać nam komfort, ale by nas rzucić wyzwanie. Nie chodzi o znalezienie drugiej połówki pomarańczy, ale o rozpoznanie brakujących połówek w nas samych. Relacje często stają się sceną, na której rozgrywa się dramat osobistej transformacji. Gdy spotykamy kogoś, kto nas porusza, prowokuje, inspiruje albo nawet rani do głębi, stajemy przed świętą szansą, możliwością konfrontacji z samym sobą poprzez relacje z drugim człowiekiem. Współczesne społeczeństwo w swoim pośpiechu i powierzchowności często interpretuje takie spotkania jako dzieło przypadku, wynik algorytmów czy cyfrowych dopasowań. Ale ludzka dusza działa według innych kodów. Istnieje wołanie, które wykracza poza racjonalny umysł. Dlatego tak wiele historii miłości, przyjaźni czy ponownych spotkań zdaje się przekraczać czas, przestrzeń, a nawet logikę. Bo są symboliczną odpowiedzią na wewnętrzne pragnienie pełni.
Jung powiedział kiedyś: dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to przeznaczeniem. Może właśnie to przeznaczenie czujemy, gdy spotykamy kogoś, kto głęboko nas porusza. Ale w rzeczywistości stajemy wtedy twarzą w twarz z częścią nas samych, która czekała, by zostać obudzoną dotykiem drugiego człowieka. Te spotkania nie przychodzą więc po to, by nas dopełnić, ale by nas odsłonić. I często ta odsłona nie jest łagodna. Wymaga odwagi, cierpliwości i wnikliwego spojrzenia do wewnątrz. Bo to, co drugi człowiek w nas porusza, może być zarówno światłem, jak i cieniem. Jung mówił jasno: spotkanie z drugim człowiekiem jest w rzeczywistości spotkaniem z samym sobą. Prawdziwe wyzwanie relacji międzyludzkich polega na tym, by wytrzymać spojrzenie tego lustra. Gdy kogoś kochamy, nie mierzymy się tylko z realną osobą, ale także ze wszystkimi naszymi idealizacjami, lękami i ranami, które na nią projektujemy. I wszechświat albo nasza psychika dobrze o tym wie. Dlatego niektóre spotkania są tak uporczywe, tak powtarzalne, niemal karmiczne. Wydarzają się raz za razem, aż zrozumiemy lekcję, aż dostrzeżemy wzorzec i go przekroczymy. Czasami nie chodzi o to, by spotkać kogoś nowego, lecz by spojrzeć nowymi oczami, zobaczyć, czego ta relacja naprawdę chce nas nauczyć. I to właśnie w tym momencie synchroniczność staje się subtelnym nauczycielem. Przedstawia nam odpowiednich ludzi w odpowiednim czasie, z odpowiednimi pytaniami, by wywołać nasze przebudzenie. Dlatego w pewnych okresach życia możesz zauważyć nasilenie tych znaczących spotkań. Gdy jesteś gotów na zmianę, świat zmienia się razem z tobą. Nie dlatego, że magicznie się przeorganizowuje, ale dlatego, że twoje spojrzenie staje się bardziej czułe, bardziej symboliczne, bardziej uważne na znaki. To, co wcześniej wydawało się tylko rutyną, zaczyna ujawniać większy wzorzec, ukrytą narrację, która łączy twoje doświadczenia z głębszą intencją. Ten ruch ma wiele wspólnego z tym, co Jung nazwał procesem indywiduacji. To nie tylko podróż ku samopoznaniu, ale ku integracji. A relacje są jednym z głównych narzędzi tej podróży. Działają jak portale do nieświadomości, konfrontując nas z tym, co domaga się transformacji. Dlatego prawdziwe relacjonowanie się z drugim człowiekiem to akt duchowej odwagi. I wszechświat w tym procesie działa jako symboliczny sojusznik. Nie jako zewnętrzna istota z własną wolą, ale jako odbicie naszej psychiki rzutowane na świat. Gdy to, co czujemy wewnętrznie, współbrzmi z tym, co przeżywamy na zewnątrz, pojawiają się synchroniczności. Te znaczące przypadki, które zdają się prowadzić nas z poetycką precyzją.
I może właśnie dlatego, gdy najmniej się tego spodziewamy, ktoś wkracza w nasze życie z celem, który zrozumiemy dopiero później. Bo sens często przychodzi po doświadczeniu, ale wezwanie to było w nas od zawsze. To właśnie w tym splataniu się dwóch czasów, przeżywanego doświadczenia i symbolicznego zrozumienia, tkwi prawdziwa alchemia spotkania. Carl Jung przypomina nam, że jaźń, ten wewnętrzny regulator psychiki, działa niczym kompas, prowadząc nas nie tylko ku samopoznaniu, ale i ku takim połączeniom, które rezonują z naszą najgłębszą istotą. Gdy jaźń jest aktywna, kieruje nas ku spotkaniom, które nie są przypadkowe, lecz konieczne. A to, co konieczne, nie zawsze jest wygodne, jest transformujące. Dlatego, gdy wszechświat wydaje się chcieć połączyć cię z kimś, w rzeczywistości mamy do czynienia z przejawem wewnętrznego ruchu. Nieświadomość poszukuje pełni, używając drugiego człowieka jako symbolicznego nośnika tej podróży. Osoba, która pojawia się w twoim życiu w takim momencie, nie jest tylko partnerem uczuciowym czy miłym towarzyszem. Często jest ucieleśnieniem archetypu, który domaga się zrozumienia i integracji. Kochanek, wróg, mistrz, uczeń – wszystkie te postacie symbolizują aspekty wewnętrzne, które jeszcze nie zostały w pełni przyjęte. Te postacie nie przychodzą, by nas uszczęśliwić. Przychodzą, by nas nauczyć. A nauka nie zawsze przychodzi w postaci kwiatów. Czasem objawia się w formie strat, rozstań, milczenia czy zamętu. Ale nawet wtedy, jeśli spojrzymy oczami symbolicznymi, zobaczymy, że to właśnie ból jest glebą, na której wyrasta świadomość. Drugi człowiek, swoją obecnością lub nieobecnością, staje się częścią naszego procesu indywiduacji. Dlatego upieranie się, by widzieć ludzkie spotkania wyłącznie przez pryzmat romantycznego przeznaczenia, to umniejszanie ich mocy. Prawdziwe spotkanie jest zawsze alchemiczne, przekształca. Rozpuszcza to, co było zastałe, oświetla to, co ukryte, burzy to, co skostniałe. A wszechświat, czy też nieświadomość, porusza się dokładnie w tym rytmie. Gdy jesteśmy gotowi, by się rozwijać, pojawiają się właściwi ludzie. Nie dlatego, że mają nam coś dać, ale dlatego, że mają nam coś odbić. I tu ważne zastrzeżenie. Nie każde intensywne spotkanie będzie trwałe. Niektórzy pojawiają się tylko po to, by spełnić konkretną funkcję psychiczną. Przychodzą, wywołują wewnętrzne trzęsienie ziemi i odchodzą. I to jest w porządku. Piękno tkwi w zrozumieniu, że te dusze również są częścią symbolicznego planu.
Jung mówił, że wszyscy jesteśmy fragmentami tej samej całości, próbującymi rozpoznać siebie nawzajem. I właśnie w tym wzajemnym rozpoznaniu, nawet jeśli krótkim, może kryć się klucz do głębokiej przemiany. Dlatego jeśli czujesz, że coś cię prowadzi ku drugiemu człowiekowi, jeśli znaki się powtarzają, intuicja nie milknie, a serce współbrzmi, może nadszedł czas, by otworzyć się na tę tajemnicę. Nie po to, by spotkanie zromantyzować, ale by je uszanować. Bo wszechświat nie myli się w swoich symbolicznych tańcach. On jedynie odpowiada na to, co ty w głębi duszy jesteś gotów odnaleźć, samego siebie, poprzez drugiego człowieka. A gdy pozwalasz sobie przeżywać te spotkania z pełną świadomością, coś niezwykłego zaczyna się dziać. Życie przestaje być jedynie ciągiem wydarzeń i zamienia się w żywą narrację, pełną znaczeń. Każdy człowiek, który staje na twojej drodze, staje się wiadomością. Każda relacja istotnym rozdziałem twojej własnej ewolucji. To właśnie Jung nazwałby życiem symbolicznym, egzystencją, w której nie tylko się przetrwa, ale interpretuje, intuicyjnie czuje, zanurza w tym, co niewidzialne. Taka perspektywa zmienia wszystko. Zamiast rozpaczliwie szukać kogoś, kto nas uratuje od samotności lub wypełni nasze braki, zaczynamy dostrzegać, że drugi człowiek towarzyszy nam w podróży ku samopoznaniu. Zaczynamy pytać, co to spotkanie chce mi powiedzieć o mnie samym. Przestajemy kurczowo trzymać się kontroli, posiadania czy lęku przed stratą i zaczynamy widzieć relacje jako proces, jako przepływ, jako taniec dusz, które dotykają się z głębszego powodu. Oczywiście takie spojrzenie nie usuwa konfliktów, nieporozumień ani bólu związanego z ludzką miłością. Ale pomaga nam zrozumieć, że nawet ból ma swoją funkcję. Że cierpienie, które drugi człowiek może w nas wywołać, często jest zaproszeniem do poszerzenia świadomości. Jung podkreślał znaczenie cierpienia jako części procesu indywiduacji. Nie jako celu samego w sobie, ale jako środka transformacji. Kochać to, tak, ryzykować zranienie, ale także otworzyć się na uzdrowienie. A to uzdrowienie nie dokonuje się w oderwaniu od świata, zamknięte w teoriach. Ono dzieje się w praktyce, w codzienności, w dialogu, w odwadze bycia autentycznym. Gdy otwieramy się na drugiego człowieka prawdziwie, zrzucamy maski ego. Pozwalamy mówić nieświadomości, pozwalamy jaźni się ujawnić, pozwalamy symbolom płynąć. I wtedy życie przestaje być liniowe, logiczne, przewidywalne. Staje się tajemnicze, nieuchwytne, żywe. Być może właśnie to jest prawdziwym celem stojącym za tym uczuciem, że wszechświat próbuje nas z kimś połączyć. Nie chodzi o romantyczne przeznaczenie, ale o psychiczne wezwanie do przemiany.
Drugi człowiek pojawia się jako lustro, jako wyzwanie, jako uzdrowienie lub jako rozłam, ale nigdy przypadkiem. A im bardziej jesteśmy tego świadomi, tym bardziej jesteśmy zdolni do tworzenia relacji pełnych znaczenia, głębi i wolności. Dlatego następnym razem, gdy poczujesz, że coś albo ktoś uparcie pojawia się na twojej drodze, nie odrzucaj tego. Nie racjonalizuj zbyt szybko. Wsłuchaj się, obserwuj, poczuj. Być może to nie tylko przypadek, ale synchroniczność. Może za tym spotkaniem stoi wszechświat albo twoja własna dusza, próbująca ci przypomnieć, kim naprawdę jesteś i kim właśnie się stajesz. A w tym cichym rozpoznaniu, w tej chwili, gdy serce rozumie to, czego umysł jeszcze nie pojmuje, wydarza się cud. Ponowne spotkanie z tym, co istotne. Bo właśnie to oznaczają te głębokie połączenia. Nie tylko pojawienie się kogoś nowego, ale ponowne połączenie się z częścią nas samych, dawno zapomnianą, zaniedbaną lub zagubioną. Drugi człowiek staje się symbolem pradawnej pamięci, prawdy, która od zawsze mieszkała w nas. Jakby każde znaczące spotkanie było w rzeczywistości ponownym spotkaniem z własną duszą. Carl Jung powiedział kiedyś: najważniejsze spotkania zostały już umówione przez duszę, zanim jeszcze ciała się zobaczyły. To zdanie, potężne i poetyckie, zawiera jedną z najsubtelniejszych zasad psychologii archetypowej. Przekonanie, że psychika wykracza poza czas, a nieświadomość zna drogi, których rozum nie potrafi objąć. Gdy czujemy, że jakaś relacja istniała już zanim się zaczęła, to dlatego, że na pewnym symbolicznym poziomie naprawdę tak było. Czas duszy nie jest linearny. Jest kolisty, mityczny, głęboki. Dlatego niektóre spotkania wymykają się czasowi. Ludzie, których ledwo znamy, a którzy wydają się znać nas od zawsze. Więzi, które pojawiają się natychmiast, jakbyśmy po prostu kontynuowali dawno rozpoczętą rozmowę. Te odczucia, choć trudne do wyjaśnienia logicznie, mają sens w wymiarze symbolicznym. Ujawniają, że dzieje się coś większego, że dotyka nas dynamika archetypowa, wezwanie do wewnętrznej przemiany przez drugiego człowieka. I tu kryje się ciche piękno. Nie musimy rozumieć wszystkiego, by zaufać. Psyche ma własną mądrość, a symboliczny wszechświat działa przez tajemnice, które nie wymagają wyjaśnienia, lecz poddania się im. Gdy rozpoznajemy znaki, szanujemy intuicję, otwieramy się na spotkania z obecnością i świadomością, pozwalamy życiu ujawniać swoje sekrety. Nie chodzi o kontrolę, ale o gotowość. Nie o wymuszanie spotkań, lecz o bycie całym sobą, gdy się wydarzą.
Bo ostatecznie, gdy wszechświat próbuje połączyć cię z kimś, nie pisze scenariusza zewnętrznego. On odpowiada na wewnętrzne wołanie. Drugi człowiek to zwierciadło twojego własnego etapu rozwoju, odbicie tego, co jesteś gotów zobaczyć, poczuć lub uzdrowić. A im bliżej jesteś swojej prawdy, tym bardziej te połączenia stają się wyraźne, silne, nieuniknione. I nawet jeśli trwają krótko lub kończą się nagle, zostawiają w nas wieczne ślady. Bo nie mierzy się ich w czasie, lecz w głębi. To te relacje zmieniają nasze spojrzenie, naszą duszę, nasz los. I kiedy to się dzieje, nie ma wątpliwości. Wszechświat naprawdę spiskował, by to spotkanie się wydarzyło. Nie po to, by nas dopełnić, ale by przypomnieć nam, że od zawsze byliśmy całością. Kiedy mówimy, że wszechświat chce cię z kimś połączyć, nie mamy na myśli kapryśnej siły zewnętrznej, która gra w kości z naszym losem. Mówimy o głębokiej, symbolicznej inteligencji ludzkiej psychiki, tak jak opisywał ją Carl Jung. Inteligencji, która poprzez synchroniczność prowadzi nas do spotkań pełnych znaczenia, będących portalami do wewnętrznej przemiany. Te połączenia nie są przypadkowe. One wybierają nas tak samo, jak my wybieramy je. I pojawiają się przede wszystkim wtedy, gdy jesteśmy gotowi, by się rozwijać, nawet jeśli jeszcze nie zdajemy sobie z tego sprawy. Drugi człowiek wchodzi w nasze życie, by ujawnić coś, co domaga się integracji, by poruszyć to, co zastygło i odbić to, co w nas najgłębiej zapomniane, a jednocześnie najprawdziwsze. Żyć z taką świadomością to żyć z szacunkiem. To traktować spotkania jak nauczycieli. To postrzegać miłość, przyjaźń, głębokie więzi jako święte ścieżki prowadzące nas do wnętrza samych siebie. I choć ta relacyjna podróż niesie ze sobą ból, rozstania i niepewność, zawsze nas rozszerza. Czyni nas bardziej świadomymi, bardziej ludzkimi. Wszechświat więc nie jest przypadkiem w ruchu. Jest symbolicznym odbiciem naszej duszy, która szuka pełni. Każdy, kto do nas przychodzi, pojawia się z określonym celem. Naszym zadaniem jest słuchać, przyjmować i uczyć się, bo ostatecznie każde prawdziwe spotkanie jest powrotem do tego, kim naprawdę mamy się stać. Niech więc Twoje serce będzie uważne na znaki. Niech potrafi rozpoznać drugiego człowieka nie tylko oczami, ale i duszą. I niech, gdy wszechświat przemówi, znajdziesz w sobie odwagę, by odpowiedzieć. Bo miłość, ta, która przemienia, integruje i odsłania, zaczyna się wtedy, gdy przyjmujemy wezwanie niewidzialnego. I jak powiedział Jung, z mądrością kogoś, kto znał przepaście duszy. Ten, kto patrzy na zewnątrz, śni. Ten, kto patrzy do wewnątrz, budzi się.
Może ten drugi człowiek jest tu właśnie po to, by pomóc ci się obudzić. Jeśli ta wiadomość poruszyła cię, jeśli te myśli obudziły coś w twojej duszy, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Zasubskrybuj kanał, by dalej wspólnie eksplorować tematy, gdzie psychologia, duchowość i samopoznanie się spotykają. Każde wideo to zaproszenie do zanurzenia się w głąb siebie. I napisz w komentarzu, czy miałeś kiedyś spotkanie, które wydawało się prowadzone przez coś większego? Czy poczułeś, że ktoś pojawił się w twoim życiu w idealnym momencie? Twoja historia może zainspirować innych, którzy właśnie teraz przechodzą przez podobny proces. Razem twórzmy przestrzeń refleksji, świadomości i przemiany. Do zobaczenia w kolejnym filmie.